Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Widzę, że rynek odpowiedział na wiele z Waszych pytań. No tak to wygląda, że około dwóch tysięcy zaczną się dziać rzeczy ciekawe, a po osiągnięciu all-time high zapewne no sky is the limit, jeśli chodzi o złoto. Kiedy to wszystko może nastąpić? No właśnie widać, słabość dolara przełoży się od razu na to, że wszyscy będą chcieli uciekać w safe haven. I tyle. Safe haven i to nie będzie Bitcoin. No, jasne, retail crowd może tam uciekać. No. Zresztą potencjał wzrostu jest też nieograniczony tam, bo wszystko jest brane na pniu, tak? Wydają kolejne setki milionów dolarów na, na to coś. Natomiast no, przyszłość tam nie rysuje się jakoś różowo. Także dzień, w którym dolar zaliczy kolejną zwiechę, no to będzie jego dniem ostatnim. A kiedy za-, zaliczy? No wtedy pewnie, kiedy Fed zrobi pivot, a pivotu nie może zrobić, bo na razie presja inflacyjna jest wysoka. Jest straszny szpagat. No. Zresztą dzisiaj będzie w slajdach, tak? E, zachęcam też do czytania komentarzy, bo tu jest dosyć fajny komentarz, jeśli chodzi o Norwegię. Dokładnie tak. Nawet tak bogate społeczeństwa jak norweskie, które śpi na kasie, na funduszu przyszłych pokoleń, śpi na ropie, no jest drenowane po prostu, drenowane, tak? To jest e, najważniejsza rzecz, utrzymanie kontroli, a do tego trzeba po prostu mieć wszystkie karty w ręku. Im słabsze społeczeństwo, tym łatwiej się nim rządzi i to, jak widać, dotyczy wszystkich. Zresztą dzisiaj też będą kolejne i kolejne przykłady, w jaki sposób rządy chcą zubażać społeczeństwo. A tymczasem trochę odpowiedzi na pytanie Cezarego Grafa kolejny raz. Dlaczego w Stanach muszą mieć takie wysokie stopy? No dlatego, że banki w Stanach mają taką, a nie inną strukturę kapitałową i jak widzicie z tego slajdu, oni muszą dawać na jakichś lokatach po cztery i pół procent na takich krótkich, tak? Mimo że mają niby tak niską inflację, no to zobaczcie, jak jest silna walka o kapitał już. Widzieliście, żeby nasz bank dawał, nie wiem, piętnaście procent? No nie widzieliście i nie zobaczycie, tak? Nasza inflacja wygląda inaczej, nasz system bankowy wygląda inaczej. Mówię, to jest porównywanie koni i krów, tak na dobrą sprawę, jeśli ktoś tylko patrzy przez pryzmat czystego wyniku, wskaźnika. Jak się nie widzi tego, co jest pod spodem i jak to jest uwarunkowane metodami, czy kulturowo wręcz nieraz, tak? No to zupełnie można zabrnąć w błędne mniemanie o tym, co się tam dzieje. A tymczasem do koszyka inflacyjnego wraca nam benzyna, która właśnie zalicza pięciomiesięczne maksimum cenowe. Także no, czekajmy na C P I. Jak Fed wtedy będzie miał zrobić pivot, jak ten wynik wyjdzie? Dziwny? Nie wiem, zobaczymy. Tymczasem sprawa Blackstone'a się rozwija. E, poproszono o umorzenie cztery i pół miliarda, a tylko sześćset sześćdziesiąt sześć milionów będzie wypłacone.
Jak ktoś tu podkreśla, wyjście staje się coraz węższe, tak? Zobaczycie, jak wąskie jest w wypadku bitcoina. Jeśli na nieruchomościach komercyjnych jest tak wąskie, zobaczycie, jak ktoś będzie musiał zrobić margin calla i sprzedać bitcoiny. To będzie naprawdę pie- piękny, piękny, pionowy yy, kreska w dół. Tymczasem Kobeissi Letters wczoraj, yy, no właśnie, to przed jakimi problemami stoją Amerykanie, czyli oprocentowanie kart kredytowych dwadzieścia cztery i pół, na używane samochody kredyt czternaście, na nowe dziewięć, nie żadne tam leasing sto jeden procent. Podczas gdy ich już zobowiązania wynoszą z tytułu nieruchomości szesnaście i pół biliona dolarów, kredyty samochodowe jeden i sześć biliona, kredyty na kartach kredytowych bilion dolarów. Najgorsza część, e, pożyczki studenckie osiągnęły półtora ponad biliona dolarów. Teraz przemnóżcie to przez te odsetki i zobaczycie, ile ci ludzie muszą wypracować, żeby zarobić na same odsetki. Więc jeśli uważacie, że teraz będzie lepiej i że no jeśli, no nie wiem, no ci ludzie mają jakiś kapitał, no chyba że faktycznie już wszystko przejął ten jeden procent i ci ludzie już nie mają nic i będą po prostu mieszkać na ulicy i żywić się trawą, jak w Korei, bo tylko taki los może ich czekać. No alternatywą jest to, że mają jakieś aktywa i będą musieli się ich pozbywać, aby wyciągać się z tych długów, potwornych długów, bo obniżka stóp też już w tej chwili nic nie da, czy zatrzymanie. Te, te które są, już są wystarczające do zaorania tego systemu. To jest kwestią tylko czasu, kiedy to wszystko zacznie się kruszyć i to poważnie. W tej chwili odbywa się jedno wielkie pudrowanie rzeczywistości, natomiast no, co chwila widzę Polaków, którzy byli, nie wiem, w Los Angeles, powiedzieli, nigdy więcej nam nie pojadą. Najbrzydsze miasto, pełno bezdomnych na ulicach, syf z gilem po prostu. Kompletne nieporozumienie, wyobrażenie kompletnie się rozmija z rzeczywistością. A tutaj właśnie Dania. No. W Kopenhadze protestowały małe y, przedsiębiorstwa transportowe, bo kierowcy ciężarówek będą obciążeni nową opłatą klimatyczną. No to jest kolejny podatek, tak? I jak możemy przeczytać dalej, ciężarówki na prąd są trzy i pół raza droższe od tradycyjnych, więc to nie jest rozwiązanie. Tak czy siak konsument poniesie wyższe koszty. I w imię czego? Pomyślcie, w imię czego? To jest naprawdę największy problem, natomiast do czego to prowadzi? Do jeszcze większego zubożenia społeczeństwa. Ten sam motyw. Jeszcze większe zubożenie, jeszcze większa kontrola. Duńczycy nie będą już bogaci, bo jeśli tutaj też te wszystkie koszty w końcu trafią na ostatecznego odbiorcę, bo nie może być inaczej, tak? A po drodze jeszcze, tak jak tu zaczyna się, padną małe i średnie firmy transportowe. To przepraszam, ograniczenie konkurencji to będzie coś dobrego na tym rynku? Powodzenia życzę Duńczykom i oby mieli jeszcze coś później na półkach w sklepie, jeśli to tak dalej będzie szło. Tutaj z Independent Tradera, bo to dokładnie jest to, o czym mówiliśmy. Po pierwsze to na dole, że ten zastrzyk pieniędzy, który był, to nie był dodruk stymulujący gospodarkę, tylko to było przejęcie tych aktywów banków, które one miały trzymać aż do maturity, a potrzebowały gotówki na szybkie wypłaty, tak? I to jest ten strzyk w górę, ale jak widać, już zaczyna dalej topnieć, czyli liquidity w systemie nadal spada. Co to oznacza? No te banki będą musiały dawać jeszcze większe oprocentowanie, tak? W ogóle polecam wczorajszy chyba webinar taki live był zorganizowany przez Big Short Bets, to chyba przez tych od Zaorskiego, o bankach i ich rzeczach, które muszą się wydarzyć do końca roku, czyli zwiększenie kapitałów, żeby spełnić jakieś dyrektywy. Nie wiadomo, skąd te pieniądze mają się wziąć, a tymczasem jeszcze wisi nad nimi ten miecz Damoklesa w postaci nierozliczonych kredytów frankowych, czy tych WIBORów, czy no milion problemów, tak? Pokazują, jak z pięciu miliardów zysku mBanku zostaje się sto osiemdziesiąt milionów straty po zrobieniu odpisów na te wszystkie rzeczy, a to jeszcze nie wszystkie i tu jeszcze nie ma w tym uzupełnienia kapitałów własnych, e, uwzględniających to ryzyko, jakie ponoszą, tak? Więc tam się nic nie spina, kompletnie. I to nie tylko polskich banków dotyczy. Także przyszłość naprawdę bardzo ciekawie, jeśli chodzi o sektor bankowy. To, co mówiłem, ja bym banków unikał, bo no, piękne sumy, ale bardzo łatwo umoczyć, tak? No tam z, z każdej strony można się spodziewać, tak? Tak jak dosyć duże koszty ponieśli tytułem tych wakacji kredytowych na przykład, tak? To, tak to wygląda. A tymczasem, no to co mówiłem, no pokazują wskaźniki, a potem jak nikt nie patrzy, to co? Rewizja joltsów za styczeń. Eee, spadek jeden i trzy dziesiąte miliona, <laughs> gdzie miały rosnąć o trzysta tysięcy. I to jest drugi największy spadek w historii. Tak? Tak się pudruje rzeczywistość. Mówię, te wskaźniki fajnie wyglądają, jakie pokazują, a potem jak nikt nie patrzy, za dwa miesiące robimy rewizję B N C i mamy najgorszy w historii, ale teraz już nikt na to nie patrzy, dzisiaj nikt nie spojrzy, nie jest wypunktowane w investing kropka com, w Investment Calendar czy coś. I tak się to właśnie robi, także polegajcie na tym, co oni publikują, a będziecie drwa do lasu nosić. A o tym, jak jest ciekawie, to proszę. McDonald's przygotowuje się do zwolnień, tymczasowo zamknął biura w U S A. Jeśli jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? Nawet ten McDonald's, gdzie już podobno wszyscy się stołowali, uciekając od, od tych drożyzn w restauracjach i, i tak dalej, i w ogóle drożyzn, jeśli chodzi o, o, o żarcie, to McDonald's był jakąś tam odpowiedzią, bo powiedzmy mieli jakieś długotrwałe kontrakty, który, dzięki którym mogli jeszcze te nis-, niższe ceny tych produktów utrzymać. No i ludzie co? No przecież nie dlatego, że oblegają McDonald'sa, to tenże zwalnia ludzi, zamyka biura, tak? Więc jeśli jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? A tu absolutne must watch, The Retirement Gamble, obejrzyjcie o tym, jak was dymają wszystkie fundusze aktywnie zarządzane, w ogóle wszystkie fundusze ubezpieczeniowe i tak dalej. Jak niby to, co powinno wam przynieść kiedyś emeryturę, tak naprawdę a większość rzeczy to po prostu znika w opłatach na te fundusze. I prawda jest taka, że lepiej jest kupić indeks S and P. Nie ma długoterminowo funduszy, które są w stanie pokonać indeks S and P. Więc jeśli chcecie mieć najlepiej zarządzany fundusz, sami kupcie sobie, albo wejdźcie w taki, który zalicza tam, nie wiem, jakiś E T F, który ma, nie wiem, opłaty zero przecinek jedna dziesiąta procent rocznie za zarządzanie i macie po prostu tylko ryzyko bazujące na indeksie S and P, który w dłuższym terminie zawsze jakoś tam funkcjonuje w terminie emerytury. Tak jak tutaj nawet złapałem fiszkę, aktywnie zarządzane fundusze przegrywają z po prostu funduszami opartymi o indeksy. No. A tu ciekawa informacja, pod Łodzią powstanie fabryka Daikina. Bardzo zacna firma, ma zatrudniać około trzy tysiące osób, inwestycja trzysta milionów euro. Oby więcej takich, mówię, ale to kolejny, kolejny dowód na to, co mówiłem, że opłaca się skracać łańcuchy dostaw, że nie będziemy już wszystkiego ciągnąć z Chin i że Polska będzie dobrą alternatywą. DAIKIN to według mnie obok Mitsubishi to jest chyba najlepsza światowa marka, jeśli chodzi o klimatyzację, także nie ma powodu do wstydu. Tu wspominaliśmy o tych cenach żywności, zboża i tak dalej. I tu uwaga, no, prezes Izby Zboża w Opaszowie podkreśla, to nie import zboża z Ukrainy jest głównym problemem polskich rolników. Dokładnie tak. Jest globalne załamanie cen i brak możliwości eksportu polskiej pszenicy. Tak. Tym bardziej, że rząd, jak tu możemy przeczytać dalej, można by wyeksportować, ale w tej chwili właściwie nabrzeża są zajęte przez co? Statki z węglem. No i właśnie, żeby wywieźć pszenicę tym samym masowcem, no to trzeba ten statek wyczyścić i tak dalej, to trwa i kosztuje. W związku z czym no jedyne co można, to dwieście tysięcy ton co miesiąc wywozi się ciężarówkami do Niemiec i reeksportuje się dalej. Także nie jest w tej chwili różowo z wielu powodów, ale no obwinianie tutaj Ukrainy i, i, i jej zboże jest moim zdaniem nieuprawnione. Jeśli rzeczywiście są podmioty, które nielegalnie wprowadziły ukraińskie zboże, to też no, to nie jest wina Ukraińców, tak? Tylko jakichś spryciarzy, których trzeba po prostu wyłapać, tak? Albo, albo ich odpowiednio podsumować. Natomiast no to zawsze tak będzie, tak? Jeśli działalność, nazwijmy to przestępcza, jest, jest yy, czynnikiem, no to z tym nie należy walczyć inaczej, tylko tak jak z działalnością przestępczą, a nie obwiniać Bogu ducha winnych Ukraińców, którzy i tak mają mnóstwo innych problemów. No i to, co mówiliśmy, to tutaj ktoś podsumował. W wakacje dwa tysiące dwudziestego pierwszego globalny raport pokazywał najdłuższy czas dostaw komponentów, tak? Od dziewięćdziesiątego ósmego roku. W tej chwili za marzec dwudziesty trzeci pokazał najkrótszy czas dostaw od maja dwa tysiące dziewiątego roku. I co?
I inflacja nie chce spadać. Czyli co? To jednak, kurczę, nie są problemy z łańcuchem dostaw, tak? Jak nam próbowano wciskać kit. W związku z czym inflacja nie będzie tymczasowa i to nie były maksima inflacji. Także zachęcam do przejrzenia naszych odcinków, gdzie trochę więcej inflacji mówiliśmy, będziecie wiedzieli, czego się spodziewać. Natomiast daleko jesteśmy od tego, aby tego demona stąd przegonić, bo nawet w najlepszych już okolicznościach przyrody on będzie się teraz kurczowo trzymał, a być może będzie jeszcze mocno rósł. Jeśli tylko właśnie wejdą mimo recesji wyższe ceny energii, presja płacowa będzie rosła, bo to żarcie głównie drożeje i utrzymanie lokalu, tak jak tak, czy w Norwegii, czy gdziekolwiek indziej na świecie widać to samo po rachunkach za energię. A tymczasem no tutaj z wczoraj jeszcze wykres e, o tym, że srebro znajduje się na pewnym ważnym rozdrożu i co teraz zrobi? No i po południu zrobiło, tak? Wyskoczyło do góry. No ciekawe, czy się utrzyma i czy pójdzie dalej w górę. Mówię, to uzależniamy od tego, co się będzie działo no, w najbliższym czasie z dolarem przede wszystkim, z bankami, które tam widziałem znowuż zajawki, że któreś już ledwo dychają tam w Stanach, jeśli chodzi o, o, o ilość gotówki, którą jeszcze są w stanie wypłacić swoim klientom, czy przelać, no bo są umoczone po uszy w jakichś papierach dłużnych o wykupie, nie wiem, tam dwudziestoletnim czy tam trzydziesto, w związku z czym wszystkim śmierdzą, ale nie pieniędzmi. Więc jeśli Fed teraz, nie daj Bóg, zrobiłby jakiś pivot i yy, oprocentowanie, no właśnie, to też muszę powiedzieć, yy, obserwujemy gigantyczne zmiany, jeśli chodzi o oprocentowanie papierów dłużnych, tak, tych krótkoterminowych szczególnie, no bo ludzie poszli po rozum do głowy, tak, zaczęli wycofywać lokaty, skoro dają zero przecinek zero pięć jakiegoś Goldmana Sachsa czy Bank of America, a mają na rynku pieniężnym cztery i pół do pięciu procent na papierach, które mają termin pół roku czy rok. No to wybór jest prosty, prawda? No tylko, że potężny, potężny przepływ w kierunku papierów dłużnych spowodował potężny spadek ich cen, znaczy wzrost cen, spadek oprocentowania, tak? Zatem to nie zmiany jakieś poważne w tym przewidywaniach, co tam Fed zrobi, dlatego te dwulatki tak poleciały na ryja, czy te sześciomiesięczne bony i tak. Nie. One, ich oprocentowanie poleciało, bo ludzie masowo zaczęli je kupować. Te depozyty skądś mus-, gdzieś musiały trafić i to tutaj jest to, to miejsce. Także mniej zachowania rynkowe, więcej zachowania ludzi bym e, przypisywał te mocne ruchy na wycenach i oprocentowaniu tych krótkoterminowych, szczególnie papierów dłużnych w Stanach. I tym, no pokażę to, no ja, ja nie wiem. E, próbowałem przejrzeć tą jedną konferencję, nie wytrwałem, bo słuchanie Karine Jean-Pierre dłużej niż pół godziny grozi wstrząsem anafilaktycznym, e, więc przesłuchałem tą jedną z ostatnich konferencji do połowy i nie było tam jeszcze tego, co tutaj. Jeśli ktoś jest w stanie to powiedzieć, czy to prawda, czy nie, że ona tak powiedziała, że we are deeply concerned about the transition of Brazil and China to national currencies when conducting mutual settlements. No to to by było coś naprawdę, że jednak portki są już pełne.
I tym żwawiej powinniśmy nie upatrywać dolara po sześć złotych, ale w pierwszej kolejności raczej po złotych cztery. Tutaj zrobiłem też jedną fiszkę ze wskaźnikami, bo wydała mi się no dość przejmująca, bo mimo tego wszystkiego, o czym mówimy i tak dalej, to zobaczcie, wyceny znowuż w Europie tych papierów krótkoterminowych bonów we Francji w górę idą, tak? Dwunastomiesięczne trzy jeden kontra trzy jeszcze niedawno, a za to te krótsze, no, na dwoje babka wróżyła. Ale uwaga, no te Manufacturing P M I i te inne P M I wszystkie, I S M Manufacturing New Orders, to w ogóle jest jakaś porażka. Co tu się stało? To jakaś rzeź, zamiast iść w górę jak I S M Manufacturing Employment do pięćdziesięciu i być na poziomie neutral, zjazd do czterdzieści sześć i dziewięć, czyli pesymizm wraca. A przecież jest tak dobrze, giełdy w górę, wszystko w górę, wszystko w górę. To co tu jest nie tak? Który klocek układanki nie pasuje? I S M Manufacturing P M I czterdzieści sześć i trzy. Jedziemy znowuż w regiony, które mówią, że jest kiepścizna. Kiepścizna. Zaklinanie rzeczywistości nic nie daje, jeśli przepytać menadżerów, jak się okazuje. Okej, to wszystko, co mieliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Przyglądamy się bacznie temu, co się dzieje. Zobaczcie, jaką barierę ma to złoto po wejściu na ten nowy poziom. Myślę, że ktoś tam położył lagę i wszystko skupuje i teraz zobaczymy czternasta trzydzieści, czy tam któraś, otworzy się COMEX i zobaczymy, czy będzie spoofing, jak tam dzisiaj też skomentowałem, że chwilę trzeba poczekać. Będzie spoofing na srebrze i złocie. Nie, nie mogą, przecież to jest, to im się może naprawdę grunt palić pod nogami. A, jeśli chodzi o derywaty, chodzi o shorty. No, zobaczymy. Mówię, jeśli teraz wyjdziemy w górę i będzie all time high, no to mm, przy niczym niespowodowanym tym pozytywnym sentymencie na srebro i złoto, bo jeśli wojna wybuchła, wiadomo, banki upadają, wiadomo. A wczoraj? No nic, no nic, po prostu naturalnie sobie rośnie, tak? Widocznie nikt nie położył lagi w drugą stronę. Może już nie ma z czego. Kto to wie? No, także będziemy się przyglądać. Jestem bardzo ciekaw. No mówię, wczoraj też mema wrzuciłem, bo to był dzień e, spiskownika, tak? Złoto w górę, e, indeksy w dół, w związku z czym shorty w górę, WIX w górę, żyć nie umierać. Do usłyszenia w piątek. Cześć!